Siemanko! To już drugi odcinek naszej pieronki. Dzisiaj podajemy Murzyna na wesoło za jedynie sto dukatów i pięć groszy. Drugi produkt. Gówno twojej starej. Da się zjeść, ale później są straszne gówno. Za jedynie milion dukatów i zero groszy. Produkt super specjalny. Super pedofil. Wyrucha cię jak chuja. Za jedynie sto złotych i dziewięć groszy. Specjalny super chujowy produkt. Kibel twojej starej rozwali wszystkie kible na chyba. Jest super wydajny. Można na nim siedzieć, srać, oglądać telewizję, grać w Minecrafta i tak dalej. A i ostatni produkt dzisiejszego dnia, znaczy nie, jeszcze trochę będzie. Ołówek Kutapofil. Za jedynie milion dukatów. Można nim wsadzać do dupy twojej starej. I to jeszcze trochę. Myślicie, że to wszystko? Jeszcze trochę. Pizza chujowa. Jest oczywiście najlepsza według polskiej Rauren Konsumenta. Jedynie za sto złotych i dziewięć dukatów. I jeszcze coś. Pizza twojej starej. Jest chujo. Kurwa się nie chce jeść. Za jedynie grosza i kurwa grosza. O kurwa. Miś do fiuta. Za jedynie sto złotych wyrucha ci każde miejsce twojego fiuta. Ja bym chciał spróbować. Tania tu. Dobra, teraz ostatni produkt. Piwo. Kurwa. pięć procent alkoholu, osiem promili ciepła i jeszcze ma jeszcze kurwa sto procent murzyńskiego gówna. I to jeszcze nie wszystko. Produkt najspecjalniejszy na całym świecie. Samochód ze gówna. Jest bardzo wydajny. Nie pojedzie w chuj daleko. Ma tylko jeden procent paliwa i kurwa, można go kopać ile się chce. Ale jest taki brudny, że kurwa nawet nie pojedzie. I to wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Nie zapomnij, daj łapkę w górę, hajsu trochę, czyli łapkę w górę, yy, żeby nareszcie dał wam nowe rzeczy w pieronkach. Co? Więc zostaw tam subskrypcję, a tylko cię zobaczę, że nie zrobisz, to nigdy ci nie dam tej pieronki.
No kurde, dawaj kasę. Tanio jak chuj. To tyle. Nara.